Dzisiejsza gala wolontariatu to święto wszystkich wolontariuszy. Chcemy podkreślić, publicznie podziękować wolontariuszom za ich działania, zainspirować innych do działań społecznych, ale też pokazać, że siła tkwi w grupie, że razem możemy więcej.
Jak się ma wolontariat w województwie podlaskim?
Bardzo dobrze ma się wolontariat w województwie podlaskim i też jest wiele małych miejscowości, gdzie wolontariusze prężnie działają. Obserwujemy taką zasadę, że w przypadku kryzysów ta liczba wolontariuszy rośnie, ale faktycznie to jest wolontariat akcyjny, a my chcemy jako stowarzyszenie doprowadzić do tego, żeby to był wolontariat systematyczny, stały.
A na jakich płaszczyznach najczęściej działają wolontariusze w województwie podlaskim?
Wolontariusze działają w wielu dziedzinach życia poprzez przygotowanie ciepłych posiłków, pomoc osobom starszym, wyprowadzanie psów w schronisku, rozwożenie paczek, poprzez różne takie akcje, działania społeczne, ale bardzo często są to takie oddolne inicjatywy, gdzie ktoś widzi, że na przykład sąsiad potrzebuje pomocy, bo może ucierpiał w jakiejś tragedii, bo może ktoś zachorował i ci ludzie faktycznie sami organizują się, żeby coś robić wielkiego, dobrego.
I ostatnie pytanie, jak zostać wolontariuszem w województwie podlaskim? To rozległy teren od Siemiatycz po Suwałki, a właściwie po Sejny.
Tak, wystarczy zgłosić się do Pryzmatu w Suwałkach. My współpracujemy z organizacjami z całego województwa podlaskiego i jesteśmy pewni, że ta pomoc trafi tam, gdzie trzeba, bo w całym województwie są takie organizacje, które takie działania prowadzą.
Ilu koordynatorów wolontariuszy zostało zgłoszone do obecnej edycji gali?
Łącznie zostały zgłoszone 42 osoby, a wśród laureatów znalazło się razem 20 osób.